No właśnie.
Ale gruby, oni do stoczni idą. Płyną barką.
No dobra, to strzelajcie z tej wieżyczki w barkę, bo oni barką będą płynąć pewnie. I artylerzyści po lewej stronie macie bardzo fajne karonatki tutaj, skorzystajcie z nich, polecam.
Płynie barka, muszkieterzy tutaj do góry, tu skacze, barka płynie.
Nie, nie będzie brał mojego.
Dobra, słuchajcie, zrobimy...
Dwie barki płyną, gruby.
O, chodź tutaj, masz bardzo fajne karonatki.
Impek, dawaj szybko, bo te dwie barki płyną.
No.
Impek, granat tutaj na barkę wal!
To, tak ma być.
Czemu? Co?
Czemu się chilacie?
Strzelajcie w barkę! Chodźcie strzelać w barkę.
Zbugowałem się, no.
Barka świeża, jeszcze z wieży.
Przepuśćcie nas.
Odsuńcie się.
Kto strzeli, niech się odsuwa.
Strzelił cofa.
Patrzcie, będę walczył jak prawdziwy sarmata. <laughs> Rycerski pojedynek. Chodźcie tu!
Prawo sięgnie.
Możesz się Risto Mati odsunąć, bo nie mogę...
Nie!
Uwaga, barka znowu płynie.
Ale gruby plecy już mamy.
Granat!
Już czterech muszkietów. Oj. Nie, trzech.
Strzelajcie tam, bo łódki płyną.
Wchodzi od kanałów. Tak.
HL również komuś używa banera devów. Czy ja dobrze widzę?
Może się zbagował.
Może nie, a może chce bana.
Zobaczcie, zobaczcie, co też tak wygląda.
Ej, zajmują wieżę!
Gruby.
Drabina.
Drabina!
Aha.
Cofnij się parę osób do drabiny.
Dokładnie, do drabiny chodźcie, bo tutaj z boku po drabinie wyszli.
Zając, w drugą stronę, po prawej jest drabina, chodź, chodź, chodź.
O kurna no. Akurat mi wlazłeś, jak strzelałem.
Ej, ale który baner?
No kurwa!
Sorry.
Ale oni mają jeszcze zahastowane.
Nie, nie mają dewoski.
Ale o kim mówicie? Kto ma Dewowski?
HL, ja widziałem dwóch HL-i Dewoski.
Co, zbieramy się tam jakoś, czy co robimy?
Tu od prawej też.
Czekamy na razie na tym swoim kawałku muru przy tej wieżyczce i przy wieży oblężniczej.
Gruby pada tam to miejsce, gdzie my się wbijaliśmy ostatnio, jak byliśmy Polską.
Gruby idą kanałami jeszcze.
Kanałami? Dobra, to część osób poza artylerzystami niech przejdzie na prawą stronę. Jak jesteście wolni.
W sensie do mura?
Tak, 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 na murach. Tam, gdzie my się wbijaliśmy wtedy jako atakujący.
Już rąbią kanały, bramy.
Jeszcze Jolo.
Słucham.
Oni są na wieży, oni są na wieży.
No, dokładnie.
Na wieży jest cała grupa HR-ów. Możecie spróbować, odbijcie wieżę. Odbijcie wieżę, tą, na którą my się wbijaliśmy.
Retake the tower!
Tam są HR-y.
Hold the tower!
Take the power with the power!
Brawo, że zrobiłeś.
Przejąłem całą wszystkich na siebie. Po prostu wejdźcie i ich rozwalcie.
Bądź Czuj się dumny.
Dobra.
Nie wiem, kto się zablokował z naszych czerwonych kubraków.
Nice.
Carlos, Carlos, wciśnij C i wyjdź.
Jakub nawala. Idą na prawo bardziej.
Dobra, uwaga, Żapi.
Wyjdę i wrócę na serwer.
Już wybiłem wszystkich HR-ów. Jestem w szarży. Macie szczęście.
Ja nie wiedziałem, co powiem, ale
Dobra, jak wybijecie tych HR-ów, odrzućcie drabinę szybko. Dobra.
Aż tam jest.
Są postawili znowu, uwaga.
Idą!
Idą na Londyn, idą.
Idą
Gdzie idziemy?
Uwaga, puszują mocno.
Od wieży oblężniczej idzie.
Uwaga na najdy.
Dzikie gęsi atakują.
Od razu mówię osobom z piątki, że na będziemy szli.
Granat!
O Boże, a ten granat. Jak deszcz.
Dawaj, Rufu.
O kurde, i po armacie.
Armata ci się zepsuła, co tam?
No wow, nie zauważyłem.
Kurna, co za spam pierdolony.
Faryzeusz walczył, ale faryzeusz nie dał.
Faryzeusze.
Faryzeusz nigdy nic nie daje.
Faryzeusz tańczy, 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 tańczy.
Tak. Gerłaczek właśnie chciał strzelać.
Czy my jesteśmy jedynymi ludźmi, którzy ogarniają tą grę?
Tę grę, tak.
Dwa razy.
Inni jeszcze nie ściągnęli instrukcji do niej.
Podpaski, kiełbaski.
Grube zdobyli wieżę, grube zdobyli wieżę.
Dobra, spoko, bronimy się tu już za zakrętem. Nie ma sensu marnować żyć. Pamiętacie, że jeszcze musimy wytrzymać 7 minut.
Oni lecą na Rambo, kurwa, ale mnie to denerwuje.
Nie, spoko, będziemy się za zakrętem bronić.
Nie, Adamek, nie możesz.
Nie traćcie bezsensownie żyć.
Pucha wleciała, uważajcie. Pucha na...
Cholera, wieża.
Uwaga, leci. Lecą.
Duel, puchę.
Prawa strona jest czysta, nawet tam nie lećcie. Przerzucić się wszyscy na lewo,
Kurde, nie mogę
bo tam cała horda zwierzy leci.
Zwierzyna się wbiła.
To jeszcze ujmie.
Chrum, chrum.
Grupka jest od strony przystani. Chyba z 6 wrogów tam jest. Trzeba bronić jeszcze tyłów ewentualnie.
Tak, co za tam we mnie rzucił naprawdę. Kurwa, Polak. Dlaczego mogę?
I to, mam nadzieję, że są ci, którzy mają już zero żyć. W sensie to jest ostatni. Muzgu.
Nie, ja mam ostatnie życie.
No ja właśnie też.
Jeszcze coś grać? Będziemy jeszcze coś grać po tej rundzie?
Jeszcze.
Tak, jeszcze będzie jedno.
Ej, od portu atakują.
Ja od razu mówię osobom z piątki.
Barton, odsuń się, jak
Już.
Ale fortem się nie przejmujcie. Tam w nas jest parę osób z Oppenheimerami. Pilnujcie tej wieży.
Jeżeli osobom z piątki się skończy życia, to już mogli dwie tarczy.
A!
Tak, bo jeszcze mam takiej serwerze.
Mi się skończyły. Ale słaby garłacz.
Kurde, nie mogę go trafić.
Adamek, dlaczego poszedłeś do Idioto.
Strzelaj się do tego inżyniera miłoszem.
Jedź
Czemu Adamek w Polsce jest?
Tak, będzie jeszcze jedna.
To zapatrzą, czy tam zamknijcie te drzwi!
Wykręć MW, wciśnij 1. Wykręć Deluge'a, wciśnij 2.
Dupa cicho tam.
Dwa.
Dobrze i pega.
Zając, zamknij te drzwi, cholera, człowiek przy otwartych drzwiach, tam Ruscy biegają, a ty se kurde.
No! Zgwałcą ci matkę, żonę, córkę.
Spalą ci wioskę i w ogóle.
Wioskę to Rusy w końcu.
Muzgu? Ale ty my jesteśmy Rosją.
Drugie drzwi też są.
Nie, wy jesteście Moskalikami.
Ruscy ci zaraz matkę zgwałcą, ale to my jesteśmy Ruscy.
Przez bramę wchodzą.
To matkę mi zgwałcisz, co?
Ty mi matkę zgwałcisz?
Co?
Widzimy się na Ludus.
Jeden ma granat, uwaga.
Na Ludusa, siłuję ci.
Uwaga, wchodzą, HR wchodzą. Nie.
Zamknij drzwi przy tej wieżyczce.
Zamknijcie drzwi przy tych wieżach, no ludzie!
Nie, te wieże są zamknięte, ale te obok wieże są otwarte.
Hubert, nie denerwuj się.
No bo jak widzę taką głupotę, to nie trafia.
Hubercik.
Ej, Hubercik, Hubercik, jest pójdź na swój port na tawernie, wtedy porozmawiamy.
Przebijałem się przez drzwi, może strzelili w tej blanki, tej lewej drzwi.
Oni jak podejdą pod flagę, to jak ją zaczną kapować, to już.
Możecie wejść też na tą wieżę na górę i stamtąd strzelać. Ale bardzo dobry.
No właśnie, mówię, całe schody są zostawione tutaj.
Całe schody, jaka tam jest masa.
Roizen granat.
O, stary.
Roizen granat.
Na kwadrę.
Rzuć go tam! Ale gdzie tam, Boże? Za drzwi! Za drzwi!
Które drzwi?
Za
Prawo, prawo, jeszcze Odpalaj. Tutaj!
No i się wlali. Jeszcze 50 sekund.
30 sekund.
Ale czas się zatrzymuje.
Tak.
Stań go zabił.
Hold the door miało być.
Co na górę! Jak będziesz uciekał i będziesz przy blisko flagi, to wiesz, to przeżyje. Hold the door.
Hold the flag. Hold the flag.
Nawet nie do
Bo jest jeszcze jakaś czy nie?